Alleluja, Alleluja.
Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby wśród ludu.
Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem, na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Naftalego, droga morska za Jordanię, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? A mimo to tak wielu, może i z nas, trudno się w tym słowie odnaleźć, bo się lękamy, bo cały czas gdzieś w naszym sercu, w naszym umyśle na pierwszym miejscu stają troski, stają lęki, co będzie w przyszłości, stają niepewności, czasem nawet i takie, których wprost nie jesteśmy w stanie nazwać, które może boimy się nazwać. Pytanie o naszą ścieżkę życiową, o nasze wybory, o relacje. Ale Pan światłem i zbawieniem, kogo mam się lękać? Co się musi stać, żeby ten psalm stał się doświadczeniem każdego z nas w tych sytuacjach, które przynoszą lęk, które przynoszą zagrożenie? Co musi się stać, byśmy nie musieli odczuwać trwogi? Dzisiaj daje nam to Ewangelia, mówiąc, że oto wypełnia się słowo Izajasza nad cienistą krainą śmierci, mroku wschodzi światło. Co się musi stać nad tym całym naszym lękiem? Mamy pozwolić, by wzeszło jedyne pewne światło, którym jest Jezus Chrystus. Królestwo, które zwiastuje wielkość i dobroć Boga, przybliża się w Jezusie Chrystusie. Więc nawróć się, zmień swój sposób myślenia. Chciej spojrzeć w to słońce, którym jest Chrystus, które nie razi, które nie pali, które nie sprawia, że człowiek ślepnie, wręcz przeciwnie.
Przywraca właściwe spojrzenie, odnawia radość serca, pozwala, by serce zostało przepełnione pokojem i radością. Bo Pan jest światłem i zbawieniem. Pan przynosi poznanie prawdy. Pan przynosi umiejętność właściwego rozeznawania i wybierania. I Pan wybawia z tego wszystkiego, co jest naszą ciemnością, co jest naszą ziemią pogańską. Ewangelista bardzo łagodnie mówi dziś o mieszkańcach Nazaretu. Opuścił jednak Nazaret, mówi ewangelista o decyzji Jezusa. Jak sięgniemy do innej Ewangelii, Ewangelii Łukaszowej, to w tym opuścił jednak Nazaret jest coś o wiele głębszego. Został odrzucony przez swój rodzinny Nazaret. Został wypchnięty z miasta, aby go strącić ze wzgórza, na którym miasto było położone. Za słowa oto, te słowa, które słyszeliście, wypełniły się. I Nazaret go odrzuca. Dzisiaj jesteśmy wezwani, by bardziej stać się tą krainą, która cieszy się ze wschodzącego słońca, przychodzi do tego, który daje życie, niż tego, który daje życie, stawia na marginesie swoich wyborów, myślenia. Inaczej bardzo łatwo zatracić nam tą wybawiającą nas więź ze Zbawicielem. I może przyzwyczaimy się do wszelkich naszych niewoli. Powiemy, tak już musi być. W rozmowie z jednym człowiekiem dotkniętym cierpieniem alkoholizmu, cierpieniem, które dotyka jego bliskich. Mówi: księże, co mam zrobić, żeby to zmienić? Za chwilę dodaje, ale ja tak kocham to, co robię. Nie można Kiedy kocham moją ciemność, moje pogaństwo, doświadczyć przemiany. Bo przemiana to decyzja naszego serca, naszego umysłu, by kochać to, co jest z Boga, to, co jest wolnością, to, co jest życiem. Bo może się tak okazać, że często te nasze ciemności, które kochamy, pokazują, jak mało kochamy tych, które te ciemności dotykają. A może też, jak mało kochamy samych siebie. I już sobie nie wyobrażamy, że możemy żyć inaczej. Dzisiejszy świat w wielu wymiarach pokazuje nam wiele przestrzeni, gdzie człowiek może rozwijać swój potencjał intelektualny, osobowościowy. Tak wiele inwestujemy w to, by człowiek stawał się mądrzejszy, sprawniejszy. Ale tylko w spotkaniu z Bogiem możemy zainwestować nasz czas, nasze serce, abyśmy stawali się święci. To znaczy weszli na właściwą drogę chrześcijańskiego wzrostu, gdzie miłość i stawianie tego, co Boże, na pierwszym miejscu jest zasadą porządkującą wszystko inne. W takim kontekście papież Franciszek daje nam temat dzisiejszej niedzieli. Niedziela Słowa Bożego. Niedziela przypominająca nam, że nasze życie na tyle będzie życiem mądrym, na ile przyjmiemy dar wcielonego Słowa, na ile Pismo Święte i Duch Święty mówiący przez to Słowo będzie nieustannie naszym sposobem dialogu z Bogiem żywym. Że kiedy usłyszymy: Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo mam się lękać, to odpowiemy: tak, tak, Panie, Ty w tym Słowie odnajduję dobrą nowinę skierowaną na mój dzisiejszy dzień, na wszystkie moje ciemności, na wszystkie moje lęki. Przyjmuję dalszą część tego psalmu, gdzie słyszę: wierzę, że będę oglądał dobra Pana. Chcę przebywać w domu mojego Pana, stale się radować Jego świątynią.
Odnajduje się w słowie, które mówi: oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi, oczekuj Pana. Otwórz się na przychodzącego Pana, przynoszącego dar Jego Królestwa. Otwórz się na Pana, który przychodzi, aby powołać Cię do stawania się świadkiem Jego czynów, Jego dzieł, jak apostołowie. Jezus, powołując apostołów, nie sprawia, że przestają być rybakami, ale czyni ich rybakami ludzi. Nadaje ich powołaniu głębszy sposób przeżywania swego życia. To, co Chrystus odbiera, to tylko ciemność. Od Ciebie, ode mnie zależy, czy bardziej umiłujesz ciemność, czy bardziej rozkochasz się w świetle.